Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj z drogi z obozu zboru w Zelowie, który bardzo serdecznie pozdrawiam. Cieszę się, że mogłem Was poznać. I dzisiaj pierwszy dzień nowego cyklu. Pomyślałem sobie, że taki cykl, który chyba warto zrobić, zresztą tutaj mi syn podpowiedział, to właśnie zbroję Bożą. Myślę, że znamy, większość z nas, ten temat z listu do Efezjan, 6 rozdziału, gdzie właśnie na sam koniec, w takim ważnym liście o Kościele, apostoł Paweł stwierdził, że trzeba właśnie powiedzieć o zbroi Bożej. I chciałem dzisiaj taki wstęp do tego tematu zbroi Bożej zrobić. I 10 werset mówi tak. W końcu, bracia moi, umacniajcie się w Panu i w potężnej mocy Jego. I chciałbym zwrócić uwagę na jedną bardzo ważną rzecz, mianowicie, że to nie jest tak, że w związku z tym, że jesteśmy ludźmi wierzącymi i nasz Pan jest najpotężniejszym Panem na świecie, Królem Królów, Panem Panów, jedynym jednorodzonym Synem Ojca, odwiecznym Bogiem i tym doskonałym człowiekiem, który w 100% wypełnił wolę Ojca i teraz jest wywyższony dzięki temu ponad wszelką władzę, o czym zresztą właśnie apostoł Paweł w liście do Efezjan wcześniej mówił. Z tego nie wynika, że to wszystko sprawia, że mamy być leniwi, że po prostu On tak jest, a my leżymy do góry brzuchami i po prostu cieszymy się, że On wszystko za nas załatwia. Tak to nie działa. My mamy dojrzewać, my mamy iść za Nim, co oznacza, że mamy wstępować w Jego ślady, brać z Niego przykład. I dlatego właśnie ten 10 werset mówi, w końcu, czyli podsumowując to wszystko, co wcześniej do nas miał do powiedzenia apostoł Paweł, bracia moi, umacniajcie się w Panu i w potężnej mocy Jego. Jest to możliwe, On ma, Jego moc jest potężna, mamy umieć i możemy, to jest czymś dla nas właśnie, do czego jesteśmy zdolni. Mamy się umacniać w Panu i w Jego mocy, ale to ciągle pozostaje naszym zadaniem. I kiedy będziemy dalej mówić o zbroi Bożej, chciałbym, żebyśmy pamiętali o tym jako o czymś, co może być w naszym życiu, ale nie musi. Do czego mamy prawo, do czego mamy dostęp w Jezusie Chrystusie ze względu na to, kim On jest, ale co możemy zaniedbać, co możemy odrzucić, co możemy zlekceważyć. I myślę sobie, że to jest sedno. Kiedy wchodzimy w nauczanie o zbroi Bożej, to chciałbym, żebyście wszyscy rozumieli, że to jest coś, co mamy dostępne, ale co niekoniecznie jest czymś, co faktycznie używamy. I chciałbym Ciebie dzisiaj zachęcić do tego, żebyś właśnie takie pragnienie w sercu miał. Mam coś szczególnego.
W moim Panu, w Jezusie Chrystusie, jest Panem potężnej mocy. Mogę się w Nim umacniać, ale to jest mój wybór, żeby się faktycznie w Nim umacniać. I życzę sobie i życzę nam, żeby ten nasz krótki, znaczy nie wiem, czy będzie krótki, zobaczymy, może nie za długi, tak to powiem, cykl pomógł nam w tym, żebyśmy faktycznie umacniali się w Panu i w potężnej mocy Jego. Panie, dziękujemy Ci za to, że w Tobie jest potężna moc. Dziękujemy Ci, Panie, za to, że możemy się w Tobie umacniać, że jesteś Królem Królów, Panem Panów, siedzisz po prawicy Ojca. I daj nam, Panie, siłę, daj nam wiarę, daj nam ufność, abyśmy właśnie w Tobie się umacniali. O to Cię, Panie, prosimy. Z Bogiem i do zobaczenia.